Witamy na 14. edycji targów Packaging Innovation, Targi Opakowań w Warszawie. Mimo ciężkich czasów, mimo trudności, mimo pandemii, mimo wojny spotykamy się, impreza się rozwija, wracamy do normalności. W tym roku gościmy prawie 100 firm na targach Packaging Innovation. Dzisiaj pierwszy dzień dobiega końca. Targi widać było dzisiaj, były bardzo ożywione, a więc cieszą się zainteresowaniem, cieszą się popularnością i mamy nadzieję, że w przyszłym roku wrócimy już do normalności, pełnej normalności i targi będą takie jak przed pandemią, czyli na obydwie hale w EXPO XXI. Jutro drugi dzień, drugi i ostatni dzień targów. Można jeszcze nas odwiedzić, można zobaczyć, co nasi wystawcy prezentują, a oferta jest naprawdę bardzo ciekawa i bardzo różnorodna. Zapraszamy.
Organizatorem targów w Warszawie, targów Packaging Innovation, jest firma z Krakowa, Targi w Krakowie. Ale Targi w Krakowie są dumnymi członkami Warszawskiej Izby Gospodarczej, z którą od lat bardzo mocno współpracujemy i mamy nadzieję na dalszą owocną współpracę.